Bo ja wiem, jakie myśli mam o was, wyrocznia Pana, myśli o pokoju, a nie o nieszczęściu, aby zapewnić wam przyszłość i nadzieję. Jeremiasza 29, werset 11. Często zastanawiamy się nad ścieżkami naszego życia, kwestionując każdy krok i decyzję. Ten werset przypomina nam, że dla każdego z nas istnieje większy cel. Razem odmawiajmy tę modlitwę refleksji i oddania. Boże, w tym wyjątkowym momencie przychodzę przed Twoją obecność z otwartym i szczerym sercem. Przyznaję, że często staram się kontrolować każdy aspekt mojego życia bez konsultacji z Tobą. Wiem, że muszę nauczyć się bardziej ufać Twoim planom i kierownictwu. Rozumiem, że znasz każdy detal mojego istnienia i mojej historii. Dziś chcę oddać moje życie w Twoje ręce i zaakceptować Twoją wolę. Jezu, idąc przez to życie, zauważam, ile razy czuję się zagubiony i zdezorientowany. Decyzje wydają się trudne, a ścieżki nie zawsze są jasne, jakbym tego chciał. Potrzebuję Twojego światła, aby oświetlić każdy krok, który stawiam na tej drodze. Pomóż mi rozpoznać Twój głos wśród codziennego zgiełku. Chcę mieć pewność, że podążam za Twoimi planami. W tym momencie refleksji proszę o przebaczenie za chwilę, gdy wątpiłem w Twoje cele. Ile razy kwestionowałem Twoje wybory i próbowałem zrobić wszystko po swojemu. Jak byłem uparcie podążał tylko za własną wolą, nie słuchając Cię. Przebacz mi, że nie zaufałem Twojemu czasowi i Twojej mądrości. Dziś chcę zacząć od nowa i nauczyć się czekać na Ciebie. Panie, pomóż mi zrozumieć, że Twoje przemiany dokonują się we właściwym czasie. Wiem, że często pragnę szybkich rezultatów i natychmiastowych zmian. Naucz mnie cierpliwości podczas procesów wzrostu. Pokaż mi, jak rosnąć przez każde przeżyte doświadczenie, abym mógł docenić każdą lekcję, którą mi uczysz. Jezu, przedkładam przed Ciebie wszystkie lęki, które mieszkają w moim sercu. Te myśli, które sprawiają, że wątpię w Twoją opiekę i miłość. Zmartwienia, które odbierają mi pokój i kradną radość. Chwile niepokoju, które uniemożliwiają mi pełne zaufanie. Wyzwól mnie ze wszystkiego, co mi przeszkadza. Boże, wiem, że możesz przemienić każdą sytuację, niezależnie od tego, jak trudna się wydaje. Nie ma problemu zbyt wielkiego, aby Twoja ręka go nie mogła rozwiązać. Nie ma okoliczności, która uciekałaby się od Twojej kontroli i opieki. Pomóż mi mieć to pewne w sercu. Chcę ufać Twojej przemieniającej mocy. W tej chwili proszę, usuń ze mnie wszelki duma, która uniemożliwia mi zmianę.
Każdą upartego charakteru, która sprawia, że opieram się Twoim codziennym przemianom. Każdą negatywną myśl, która ogranicza moją wizję przyszłości. Każdy strach, który paraliżuje mnie i uniemożliwia wzrost. Wszelkie wątpliwości, które osłabiają moją wiarę w Twoje cele. Panie, pragnę widzieć moje życie przez Twoje pełne miłości i mądrości oczy. Chcę zrozumieć Twój cel w każdym momencie, który przeżywam. Pomóż mi rozpoznać Twoją rękę we wszystkich sytuacjach, abym mógł zaakceptować Twoją wolę, nawet gdy jej nie rozumiem. Wzmocnij moją wiarę, aby ufać Twoim ścieżkom. Jezu, przemieniaj moje negatywne myśli w myśli zwycięstwa. Odnów mój umysł Twoją wyzwalającą prawdą każdego dnia. Wzmocnij moją wiarę w Twoje obietnice i Twoją miłość. Zwiększ moje zaufanie do Twojej opieki i kierownictwa. Obudź we mnie nowe marzenia zgodne z Twoim celem. Boże, naucz mnie cierpliwości podczas procesów zmiany, abym nie poddawał się w trudnych momentach tej wędrówki. Pomóż mi wytrwać, nawet gdy wydaje się niemożliwe kontynuowanie. Daj mi siłę, aby ufać, gdy nie rozumiem Twoich planów. Chcę czekać na Twój doskonały czas z radością. Panie, pragnę być narzędziem Twojej miłości w tym świecie. Chcę używać darów, które mi dałeś, aby błogosławić innych ludzi. Pomóż mi dzielić się nadzieją z tymi, którzy są zniechęceni, abym mógł być światłem tam, gdzie jest ciemność i smutek. Użyj mojego życia, aby dotknąć serc innych. Jezu, pokaż mi, jak znaleźć możliwości pośród trudności. Naucz mnie odkrywać siłę, gdy czuję się słaby i zmęczony. Pomóż mi zachować radość nawet w momentach smutku, abym mógł mieć pokój pośród życiowych burz. Wzmocnij moje zaufanie do Twojej codziennej opieki. Boże, dziś ponownie decyduję się oddać moje ścieżki w Twoje ręce. Chcę zaakceptować Twoje kierownictwo w każdej dziedzinie mojego życia. Pomóż mi zaufać Twoim planom, które są doskonałe, abym mógł podążać Twoimi krokami z wiarą i determinacją. Zwiększ moją pewność w Twojej bezwarunkowej miłości do mnie. Panie, przemieniaj moje lęki w odwagę, aby iść naprzód. Przemieniaj moje wątpliwości w pewność Twojej stałej opieki. Zmieniaj mój niepokój w pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Przemieniaj moją słabość w siłę do zwyciężenia. Niech mój smutek przemieni się w głęboką radość. Jezu, otwórz moje oczy, abym widział Twoje błogosławieństwa każdego nowego dnia. Pomóż mi rozpoznać Twoją obecność we wszystkich momentach, abym mógł poczuć Twoją miłość w każdej przeżytej sytuacji. Pozwól mi doświadczyć Twojego pokoju we wszystkich decyzjach. Chcę żyć Twoim celem w każdym wyborze, który podejmuję. Boże, działaj w moim sercu, abym stawał się lepszy każdego dnia.
Rozwijaj ze mną większą mądrość, aby podejmować właściwe decyzje. Zwiększ moją zdolność do kochania i przebaczania innym. Naucz mnie praktykować więcej wdzięczności i mniej narzekania, abym mógł rosnąć w łasce i wiedzy. Panie, niech moje życie odzwierciedla Twoją miłość w sposób jasny i prawdziwy. Pozwól, aby moje działania ukazywały Twoją dobroć innym. Niech moje słowa zawsze przekazują prawdę i nadzieję. Niech mój przykład będzie inspiracją dla otaczających mnie ludzi. Użyj mojej wiary, aby chwalić Twoje imię. Jezu, pobłogosław moją rodzinę i wszystkich moich drogich przyjaciół. Chroń każdą osobę, która jest częścią mojej historii życia. Prowadź nasze kroki, abyśmy mogli iść razem w miłości. Wzmocnij więzi, które nas łączą jako rodzina i przyjaciele. Pomnóż naszą wiarę i zaufanie w Twoją opiekę. Boże, użyj mojego życia, abym był błogosławieństwem na ścieżce innych ludzi, abym mógł przynosić nadzieję tym, którzy są dzisiaj zniechęceni. Pomóż mi być pocieszeniem dla tych, którzy cierpią. Pozwól mi okazywać miłość tym, którzy czują się samotni. Użyj mnie, abym przynosił Twój pokój do zranionych serc. Panie, jestem wdzięczny za Twoją miłość, która podtrzymuje mnie każdego dnia. Dziękuję za Twoją łaskę, która pozwala mi zawsze zaczynać od nowa. Jestem wdzięczny za Twoją miłosierdzie, które odnawia mnie każdego ranka. Dziękuję za Twoje przebaczenie, które mnie wyzwala i przemienia. Dziękuję za Twój cel w moim życiu. Drodzy bracia, którzy towarzyszyli tej modlitwie, pamiętajcie, że Bóg ma specjalny cel dla każdego z nas. Kontynuujcie ten łańcuch błogosławieństw, wybierając jedną z dwóch modlitw, które teraz pojawiają się na ekranie. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby codziennie otrzymywać więcej modlitw. Niech Jezus obficie błogosławi wasze życie, wasze rodziny i wasze ścieżki. Niech Jego pokój i miłość zawsze będą obecne w waszych sercach. Amen.